W poprzednim odcinku odwiedziliśmy opuszczoną kamienicę. Dzisiaj zrobimy krótki, szybki urbex opuszczonego domu. Jesteśmy teraz w piwnicy. Właśnie do niej zeszliśmy. Tak. Tutaj przechowywano zapasy na zimę. O. Patrzcie, regały nawet się zachowały drewniane. Tu jakiś fragment gazety. Buty. Kawałki drewna. Oczywiście dużo puszek po piwie. No a jak? I drzwi. Krzesło. No, bardzo dużo jeszcze się zachowało elementów sprzętu domowego. Gazeta. Co my tu mamy? Szafa. Widać, że z dawnych lat jeszcze jakiś słoik, butelka. Chodźmy teraz tu. O, sporo porozwalanych elementów sprzętu gospodarstwa domowego. Dobra, idziemy teraz na górę. No. Jak na opuszczony dom, to się bardzo dużo tutaj rzeczy zachowało. Szafa. O, wieszaki na ubrania. Tutaj jakieś słoiki.
No, no, no. Mamy i kibel. Nawet oryginalny sedes się zachował. No, mamy szkielet kanapy. Krzesło. Stolik. Elementy pościeli. No wszystko porozwalane, porozrzucane. Czyli miał miejsce pożar tego domu. A tutaj mamy zachowane łóżka. Elementy łóżek i kanapy. I idziemy ponownie na górę. O. Zachowany talerz antenowy. No. Duży domek. Bardzo dużo rzeczy się zachowało. O, łóżko nawet. Łóżko w całości mamy, szanowni państwo. A tutaj? Proszę bardzo. Drzwi. Też łóżko. Łóżko. Tam drzwi, a za nimi balkonik. A tutaj spalony strych. I tutaj drugi strych. I to tyle na dzisiaj. Jeżeli wam ten film się podobał, zapraszam was do subskrybowania kanału Bizon i Marmurek Urbex na YouTubie oraz kliknięcia w dzwoneczek obok przycisku subskrybuj, żeby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Zapraszam was również na Facebooka i Instagrama, gdzie publikujemy zdjęcia opuszczonych obiektów oraz ciekawostki historyczne. Do zobaczenia niedługo na kolejnych wyprawach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.